Jestem zdumiony i zachwycony, że została dostrzeżona, że udało się, że dotarła tak daleko. Ja najpierw byłem zaskoczony nominacją, potem byłem zaskoczony <laughs> finałem, zwłaszcza że wśród nominowanych mamy świetnych pisarzy, pisarki literatury dziecięcej z wielkim doświadczeniem i z wspaniałymi książkami, dlatego jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i zaskakujące, dlatego też, że to jest debiut, że to nie jest, że to jest coś, co napisałem, co opublikowałem po raz pierwszy. Myślę, że ważnym elementem tej książki, poza tym, że dzieje się w fantastycznym świecie i ma dużo akcji i przygody i humoru, mam nadzieję, to jest też książka o takich, wydaje mi się, współcześnie ważnych rzeczach, ważnych kwestiach. To jest o tym, jak obywatele, ludzie zachowują się względem władzy, jak władza zachowuje się względem ludzi. To jest książka o prawdzie, o poszukiwaniu prawdy i o tym, że tej prawdy warto szukać i trzeba szukać. O takiej niezależności myślenia, trochę takiej niepokorności, ale też mam nadzieję, że to jest książka, do której będzie można wracać na różnych etapach życia, w różnych momentach i zawsze znaleźć w niej jakąś warstwę, jakiś wątek inny, trochę spojrzeć na nią z innego punktu widzenia, zależnie od tego, w jakim jest wieku, bo wiem, że czytały to dzieci 6-letnie i 14-letnie i coś udawało mi się znaleźć. Mam blisko drugą premierę, bo za tydzień okazuje się moja druga książka Kłopoty gnoma Kurzorobka dla trochę młodszej grupy wiekowej. Historia o gnomach, o tym, skąd się bierze kurz, jak sobie radzić ze swoimi umiejętnościami, jak odnajdywać trochę swoją drogę z tym, co się potrafi, z tym, co chce się robić.